Cześć! Dziś dotarła do mnie paczuszka ze sklepu GearBest. To już druga paczka od nich. Leciała ona do mnie zwykłą pocztą. Także troszkę to długo trwało od momentu, kiedy powiedziałem im, co chcę jako następne produkty. Tym razem coś drobniejszego, nie jeden nożyk, lecz w zasadzie to kilka małych, mniejszych noży. Wybrałem tak, ponieważ no, chciałem sobie przetestować kilka mniejszych rzeczy z ich sklepu, ponieważ mi się spodobały. Więc no dobra, to od początku. Mam tutaj mały nożyk, już wam mówię, jak on się nazywa. EDC Green, coś tam piszę o tym na stronie. To ogólnie jest taki mały nożyk do EDC, do przypięcia. Myślę, że można go przypiąć chyba do plecaka, do pasów, jeśli ktoś ma. Ale no zaraz wszystko sprawdzimy, zobaczymy. Otwórzmy sobie najpierw. Może da się jakoś mniej inwazyjnie. No jasne, że się da. Co za kabelek? Jakiś kabelek, nie wiem. Dobra. Więc mamy tutaj samą pochewkę. I mamy sam nożyk. Nóż to full tang, już czuję, że jest ciężki całkiem. A to jest bardziej taki rębak, ja wam powiem. Patrzcie, jaki to jest grube. Jest naprawdę ciężki. Jest oczywiście full tang. No i cóż, to jest jakoś rozmontowywane? Jest jednak. A potem jak to złożyć? W ten sam sposób. No okej. Sama pochewka jest z gumy. No ale cóż, więcej będzie na pewno na filmie z recenzji tego małego nożyka. No cóż, nie wiem, jak to tutaj. Instrukcja jakaś jest. A. Tak, do buta można sobie założyć.
Do telefonu. Brawo za pomysłowość. Można zrobić z tego włócznię. Co do włóczni, to nie jest nawet głupi pomysł. Nóż jest ogólnie gruby, lecz jest bardzo toporny, nie nadaje się chyba do cięcia czegokolwiek. Mam tutaj kartkę z wirtusami znowu. No cóż, może nam posłużyć on jako raczej jakiś dziabak albo włócznia, ale myślę, że nie nóż taki do ofensywnego cięcia papieru. No cóż. Chciałbym to zamontować sobie. Damy radę? Ciekawe. I wtedy możemy włożyć sobie taki nóż. Możemy go przypiąć do plecaka. O, bardzo fajny pomysł, jak dla mnie. No cóż, ponosimy go trochę w EDC. Będzie na pewno film, w którym opowiem troszkę więcej o nim. W zasadzie to recenzja. Dobra, to jest nasz jeden nożyk, taki dziabak. Niech tak zostanie. Do EDC. Dobra. To idzie na bok na razie. Następny nożyk to typowy nóż, taki nurkowy bym powiedział, dla nurków. Nie ma on zasadniczo rękojeści, jest wykonany cały z metalu. Mam tutaj jakąś podróbę parakordu, nawet parakord nie jest, to jakiś sznureczek. No cóż, wyjmijmy. Nóż prezentuje się w ten sposób. Niech sobie wezmę na jego aukcję, zejdę. Na wymiary waży 55 gramów. Jest w całości wykonany z metalu. Tutaj możemy sobie owinąć jakoś parakordem. Jeśli chodzi o długość, to głownia ma chyba 8 cm, z tego co widzę na aukcji, a całość 18 i 2. Leży całkiem fajnie. Zobaczymy, jak tnie papier. Znowu Virtusi. No, nożyk fabrycznie jest nawet całkiem ostry. Zobaczymy, jak będzie z tym utrzymaniem ostrości.
No dobra, jest nawet ostry. Jak na to, jak przychodzi do nas. Mamy tutaj, nie wiem, co to jest, kordura. Coś takiego miękkie to jest. To chyba nie jest kordura. Nie znam się dokładnie na tych materiałach. No cóż, pewnie będę zmuszony w tym nosić nóż jak na razie. No bywa, no. No cóż. Jest coś taki jakiś gąbkowy materiał, nie wiem co to. Ale jak na cenę na dzień dzisiejszy, troszkę mi się język plącze, mało gadałem dzisiaj, taki nierozgadany jestem. 2 dolary, 3 dolary. Przepraszam was. 3 dolary za taki nożyk. No cóż, zobaczymy, jak się będzie sprawował. Szlif jest prosto, prawda? Tak, już się bałem. Na zdjęciach troszkę ładnie wyglądał, ale jest spoko. Przetestujemy go, zrobimy recenzję oczywiście w najbliższym czasie. Myślę, że on będzie potrzebował troszkę więcej czasu niż ten do przetestowania. Na czas testów. Sorry. Dobra, odkładamy go na bok. Na razie. To pewnie odplączę. Jest jeszcze jeden nożyk. Mały dagger. Mała rybka. Myślałem, że będzie szczerze mniejsza. Jest całkiem spora. Prawda z tym nożem jest taka, że czekając na tą dużą rybkę zrobiłem sobie taką malutką. Także taki był naprawdę powód stworzenia tej rybki. <laughs> Nie mogłem się doczekać na to. No cóż, mamy znów jakiś materiał paracordu podobny. Na pewno go zdejmę i założę jakiś normalny paracord. O, rybka jest całkiem spora. Myślałem, że będzie malutka z tego, co wyczytywałem w opisie. I chciałem w tym momencie sprawdzić także, jak jest z tym tankiem. No i moi drodzy, najwidoczniej tank jest całościowy. Trzyma się tutaj nawet, że jest całkiem nieźle. Jak na rybkę, która kosztuje, nie wiem. Teraz w ogóle, to znaczy logika GearBest, wysłać nóż do testów youtuberowi i usunąć ten nóż z asortymentu sklepu. Logika. Nice. Plusik dla Gearbestu.
Gdy mi go wysyłali, ogólnie występował on na Gearbestie w trzech wersjach kolorystycznych. Był czarny, był zielony, taki jak ja właśnie mam, i był niebieski. Gdy mi go wysyłali, nie było już czarnego, ale za to był jeszcze zielony. Gdy sprawdzałem 2 tygodnie temu, był jeszcze niebieski. Teraz już nie ma żadnego. Więc rybka jest całkiem spora. Przetestuję ją. Ogólnie porównam ją z moją kutą rybką i jeszcze mój kolega użyczy mi do testów rybkę z Cold Steel, jeśli się nie mylę. To jego rybka jest. I sprawdzimy. Ta rybka kosztuje na polskie 15 zł, jego 150, jest o wiele mniejsza. I zobaczymy, czy Chinol dorówna markowej marce. Oficjalnej marce, jakiejś dobrej, szanowanej. No cóż, pochewka jest zrobiona z jakiegoś plastiku. Nie wiem, co to jest. To na pewno nie jest jakiś Kydex, ani nic z tych rzeczy. Siedzi całkiem nieźle. No i cóż. Przetestujemy to wszystko. Jeszcze ceny, bo wam podałem chyba tylko cenę tego noża, tego nurkowego, powiedzmy, nazwijmy go to na potrzeby tego unboxingu. Ten nożyk kosztuje na dzień dzisiejszy jakieś 4,40 dolara. Ten kosztował, już go niestety nie ma, nie wiem, czy wróci. Jeśli będzie, to dam wam na pewno link w opisie. Linki wszystkie w opisie będą do tych nożyków. Ten kosztował bodajże 4 dolary i ten 3 dolary. No więc nożyki wyglądają na pierwszy rzut oka całkiem fajnie. Z tym będę musiał troszkę się pobawić bardziej chyba w lesie. Jako włócznie może, coś takiego. <laughs> Nie wiem jeszcze. No dobra, to by było tyle na dziś. Z paczki jestem zadowolony. Dzięki GearBest i w ogóle fajna polityka. Szczególnie z tym nożem. Wysłać nóż, zabrać nóż. Więc żegnam się z wami bardzo, bardzo serdecznie i jak zwykle do zobaczenia.